Cześć, tutaj Róża z bloga ciastkożercy kropka p l. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobić samemu w domu takie urocze pierniki z szybką z landrynki. Uważam, że to świetny pomysł na dekorację choinki. Jeśli podoba Wam się ten film, pamiętajcie, żeby subskrybować mój kanał i piec razem ze mną. To co? Zaczynamy! Przygotowałam sobie tutaj już niewielką porcję ciasta na pierniki. Film z dokładną instrukcją, jak je zrobić, znajdziecie już u mnie na kanale. Zostawię link w opisie. To jest taka porcja z jednej czwartej moich standardowych składników i wystarczy nam na myślę trzy cztery blaszki. Teraz pokażę Wam, co jeszcze będzie nam potrzebne, żeby zrobić pierniki z szybką. Oprócz ciasta będziemy potrzebować różnokolorowych landrynek, sznureczków lub wstążek, słomki. Jeśli macie plastikową, to wybierzcie plastikową, ja mam tylko papierowe, zobaczymy, jak da radę. I foremek. Powinny być większe i mniejsze. Te większe są ważniejsze. Jeśli nie macie takich malutkich, to jakoś sobie poradzimy. Pokażę Wam, czym je zastąpić, ale te większe są obowiązkowe. Metalowe wykrawaczki i inne akcesoria cukiernicze znajdziecie w moim sklepie. Link zostawię w opisie pod filmem. No dobrze, jesteśmy gotowi do robienia pierników. Ciasto rozwałkuję sobie teraz na grubość dwóch do trzech milimetrów, podsypując w razie potrzeby mąką. Pamiętajcie jednak, żeby nie przesadzać z mąką, ponieważ jeśli dacie jej za dużo, gotowe pierniczki wyjdą twarde i zbite. No dobrze, ciasto mam już rozwałkowane. Teraz wytnę sobie pierniczki, ale na razie tylko te większe. Teraz pościągam sobie wszystkie te ścinki. Oczywiście tego ciasta nie wyrzucamy, należy je zwinąć w kulkę i zawinąć w folię, żeby nie wysychało. No a potem rozwałkować jeszcze raz na pierniczki. Tak przygotowane pierniczki przełożę sobie teraz na blaszkę wyłożoną papierem do pieczenia. Teraz pora na wycięcie wszystkich tych malutkich elementów. Ja do wycinania będę używać foremek w kształcie serduszka i gwiazdki. Jeśli jednak nie macie takich maleńkich foremek, możecie wykorzystać tylkę cukierniczą, taką z dosyć ostrymi krawędziami. Te ciasteczka oczywiście też możecie upiec, ale lepiej na osobnej blaszce, ponieważ upieką się szybciej niż takie duże pierniki, a nie chcielibyśmy ich w tym samym czasie spalić. Zauważcie, że ta kolejność, czyli najpierw kładziemy duże pierniki na blaszce, a dopiero potem wycinamy środki, pozwala na uzyskanie idealnego kształtu. Gdybyście to wszystko zaczęli robić na blacie, a potem przenosili, e, pierniki na blaszkę, to prawdopodobnie byłyby koślawe. Po więcej takich cukierniczych trików i haków zapraszam na mój Instagram. Znajdziecie je w wyróżnionych relacjach.
I teraz pokażę Wam jeszcze, jak wyciąć to tą tylką. Jesteśmy prawie gotowi. Brakuje jeszcze tylko małych dziurek na wstążeczki lub sznurki. Warto to zrobić przed upieczeniem, ponieważ po upieczeniu pierniki raczej się połamią, jak będziecie próbowali zrobić w nich dziurkę. Dziurki gotowe, pora na landrynki. Do każdego takiego otworu włożę po jednej landrynce. Jeśli uważacie, że Wasze cukierki są zbyt duże, można je pokruszyć i włożyć na przykład tylko połówkę. Landrynki możecie pokruszyć w blenderze lub roztłuc je wałkiem do ciasta. I wygląda to tak. Tak przygotowane pierniczki pieczemy w piekarniku rozgrzanym na górę i dół bez termoobiegu na sto osiemdziesiąt stopni przez około pięć do siedmiu minut. Moje pierniczki spędziły w piekarniku około siedmiu minut. Myślę, że to już jest dobry moment, żeby zobaczyć, jak się mają. Zobaczcie, jak ładnie zrobiły się szybki z landrynek. Te, które były z tyłu w piekarniku, mogły mieć nieco za gorąco. Warto to sprawdzić pod koniec pieczenia. Teraz zostawię sobie je do całkowitego ostudzenia i w tym czasie zabiorę się za kolejne partie. Mam już upieczone wszystkie pierniki. Myślę, że foremka z ciastusiami sprawdziła się lepiej niż ta gwiazdka. Chodzi o to po prostu, żeby kształt był duży, bo jednak mamy sporo w środku zagospodarowane na landrynkę. Teraz odstawię sobie wszystkie do przestudzenia i możemy dekorować. Kiedy ciasteczka nie są już gorące, możemy przetknąć wstążkę przez tę właśnie przygotowaną wcześniej dziurkę. Kiedy ciasteczka nie są już gorące, możemy przetknąć wstążkę albo sznureczek przez te przygotowane wcześniej dziurki. Takie pierniczki są już właściwie gotowe, żeby wieszać je na choince, ale ja postanowiłam jeszcze domalować im oczka i buźki, dlatego rozpuściłam sobie nieco czekolady i przełożyłam do worka cukierniczego. Zamiast czekolady do ozdobienia pierniczków możecie wykorzystać biały lukier królewski lub prosty lukier cytrynowy. Obydwa takie przepisy znajdziecie na moim kanale. Link podepnę w opisie pod filmem. Mam nadzieję, że Wasze pierniczki udadzą się świetnie. Gdybyście je piekli, pochwalcie się koniecznie, jak poszło tutaj w komentarzach pod filmem lub w komentarzach na blogu. Za komentarze ze zdjęciami można zgarnąć nagrody. Lista aktualnych konkursów podepnę w opisie pod filmem. Będzie mi również bardzo miło, jeśli dacie mi znać, co jeszcze chcielibyście zobaczyć u mnie na kanale. To wszystko na dziś. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!